Ruchy, ruchy, kłapouchy, dawaj tu, no chodź. O, jak pięknie, proszę Państwa. Dzisiaj naprawdę jest ładna pogoda. Słońce. Przede wszystkim słoneczko wyszło na zewnątrz. A to bardzo ważne. A my idziemy w stronę słońca. O tam. Ale duży dziad. Powiem wam szczerze, że jak moja ręka. Ja coś tu gadałem o słońcu, a się schowało. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Piękna aleja brzus. No pięknie to wygląda. No. Słońce się posłuchało. Idziemy w stronę słońca. Iść, ciągle iść w stronę słońca. W stronę słońca, aż po horyzontu kres. Jak jest słońce, to i człowiek zaraz ma lepsze samopoczucie. Okazuje, że jestem blisko Rzepicznej. Aż będę musiał sprawdzić, gdzie to jest. Człowiek idzie w stronę słońca i trafia na Rzepiczną. Ładnie mnie pokierowało. O proszę, jakie piękne widoki.
I kto by pomyślał, że to jest listopad. Generalnie to taki sobotni reset. Wszystko zostawiłem w chałupie. Telefon. Generalnie liczę na swoją nawigację wewnętrzną. Tak. Nie wiem, którą drogę. Jedno wiem na pewno. Był tu człowiek. Był tu człowiek. To widać zaraz. Wszystko gra. Mniej więcej wiem chyba, gdzie jestem. W oddali słychać samochody. Zresztą to nie Kambodża, żebym się zgubił. Jeśli się nie mylę, to chyba dzisiaj jest 13 albo 14 listopad i byłem dzisiaj w chińskim markecie. To już tam jest świątecznie na maksa. Na maksa. Z tym, że ja jeszcze tej zajawki nie czuję. Jak wskoczy grudzień, wtedy objawi się we mnie białe szaleństwo. Ten krajobraz tutaj, sosen, wśród młodej szkoły, tych dzieciaczków, powiem wam, że to całkiem ciekawie wygląda. W oddali jest też jedna samotna sosna, też taka bardzo wygięta, ale dość fajnie się prezentuje na tle. Niestety nie mam dość dobrego zoomu tutaj w tym sprzęcie, ale radzimy sobie tym, co jest. Szacunek.
Mało dzisiaj osób jeździ. Sobota. W sumie dużo osób było w mieście. Bardzo dużo rano. Zresztą z drugiej strony nie powinno mnie to dziwić. Zapasy trzeba zrobić. No tak, jest szosa. Z tego co wiem i chyba co się orientuję, to huba ogólnie pali się i dobrze działa na komary. Ponoć to prawda. O. Sprawdzimy to. Czy ja jestem tam, gdzie mi się wydaje? Chyba poznaję to miejsce. Trzeci odcinek. Trzeci? No tak, kurde, coś mi tutaj kojarzą się te miejsca. I wszystko jasne. Mam trop. Wilk wywęszył, gdzie jest. Mamy to. To mnie motywuje. Chodź tutaj, szogunie. Mamba! Bliżej jeziora Ościanek, tam gdzie legenda głosi o zatopionym czołgu. Jezioro, które jest niedostępne i dobrze obserwowane. Ruchy, ruchy, kłapouchy, dawaj tu, no chodź. Nóżka, dawaj, dobry piesek, chodź tu. Chodź, do mnie. Do mnie, tak. Siad pies, pies siad. Mamba, siad. Mamba, mamba siad. Siad. Mamba. Mamba, siad. Pięknie. Dobry pies. Idziemy dalej? Nikogo nie ma. Ja, ty, drzewa, ptaki. Idziemy. A ty, drzewa, ptaki i Rzepiczna. Ale nie idę. Nie idę tam, do tego jeziora. Nie, bo będę musiał się przywitać z leśniczym, a niech chłop ogólnie spędzi spokojnie sobie sobotę. Ja wam mówię, drzewa szumią. Właśnie przed chwilą spadła niezła gałąź na tą drogę. Zacznę chodzić w kasku.
W oddali słyszę klucz żurawi, jeśli się nie mylę. No oni dość późno chyba odlatują, bo generalnie ich powrót to jest marzec gdzieś chyba. Mam zwrócić, muszę wam powiedzieć, że wracam do samochodu ogólnie i no robi się chłodno. Może być przymrozek. Nie wiem, dokąd leci. Może do Rzepicznej, w stronę słońca. Ale żem się zmachał. Człowiek niby chodzi. Człowiek niby chodzi, a mało biega. A jak nie chodzi, to dużo biega. Puśka. Jesteśmy na tej drodze. To jest ta aleja brzus. To jest ta aleja brzus. Także już chyba wiem, jak ta trasa będzie wyglądać w przyszłości. O, biegnie. Kudłaty. Nie, kłapouchy. Kłapouchy! Reset systemu. Chodzę tam, gdzie chodzi niewielu. Zostało mi coś z rapowania w kwestii tego zdania. No i wszystko pięknie się składa w jedną całość. Powrót na parking. I wracamy do domu. Palić w piecu. Panowie i panie. Ktoś się chyba wkurzył, że to jest droga leśna i postanowił strzelać do znaku. Brawo ty!